Polecam każdemu.
Jesteśmy, jesteśmy w trakcie przykrywania włókniną. Teraz była chwila przerwy na papieroska, na herbatkę, ewentualnie kawkę lub cukiereczka, bo czekamy, aż e, kolejna włóknina podjedzie, żebyśmy mogli ją założyć na maszynę. Kawałek od rana już mamy przykryte, tutaj taki paseczek, ponad pięćset, w sumie prawie sześćset metrów tutaj jest włókniny. E, włóknina jest ponad sześćdesięciometrowa, jeśli dobrze pamiętam, więc tutaj troszeczkę szerszymi jedziemy. Przez to też maszyna musiała być trochę przerobiona, bo maszyna normalnie była na trzy metry. E, to są nasze takie dodatki porobione. No jak to się mówi, no Polak potrafi, a tym bardziej polski chłop potrafi. Tobiasz się tego uczy, prawda, Tobiasz? Choćby skały srały, Tobiasz, nie?
Choćby skały srały.
<laughs>